Cześć kochani, dzisiaj 4 sierpień, a więc kolejne zdrapki. Idziemy dzisiaj z premierą Miętowa Kasa. Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Liczby wygrywające to 45 i 46, 28, 36, 41, 38, 14, 47, 43 i 44. Pusta. Kolejna. 18 i 45. 11, 13, 42, 38, 36, 14, 28 i 26. Kolejna pusta. Trzecia, 36 i 28. 46, 22, 57, 59, 39, 42, 41 i 43. Kolejna pusta. 36 i 13. 33, 38, 23, 19, 18, 34, 21 i 51. Czwarta pusta. Ostatnia. 24 i 26. 22, 54, 41, 29, 34, 12, 16 i 43. No niestety tym razem żadna ze zdrapek nie dała wygranej. Także minus 10 zł. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej.